Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Zoe ga daisuki. Powiem wam tak, no bardzo zaskoczył mnie ten sezon jesienny 2024, ponieważ myślałem, że te anime, które zobaczyłem, to już są takie top of the top, fajne i dalej będzie tylko śmietnik. Jeszcze trochę mi tego zostało, jakieś poboczne serie, o których nikt nigdy nie słyszał i serie drugie, trzecie, których raczej nie będę oglądać, prócz Arifurety i Lalantia Ja La Frontia. Bo akurat chciałem sobie, zobaczyłem pierwszy sezon La Frontii, ale do drugiego się nie mogłem zabrać, bo trochę przesyt był tego wszystkiego. Natomiast kontynuowałem dalej swoją przygodę z oglądaniem tych anime jesiennych i powiem, że bardzo się zaskoczyłem. Myślałem, że nie znajdę już nic dobrego, że będą to takie typowe anime, ale uwierzcie mi, że warto było to wszystko zobaczyć. Jeśli macie jeszcze jakieś anime do polecenia z jesieni 2024, którego nie widziałem, napiszcie mi go proszę w komentarzu. Informacja jeszcze do kolejnego filmu. Jeśli te serie jesienne się skończą, dam wam faktycznie recenzję z tego, co warto oglądać, czego nie warto. Jakieś może recenzje powstaną z pojedynczego z osobno i takie polecajki i nie polecajki. Coś takiego planuję. Zacznijmy sobie od jesieni, od Ramy 1/2. Jest to remake anime z 1980 roku, 1998 roku i to sobie leci na Netflixie i jakoś tak to sobie wygląda. To jest anime, gdzie główny bohater jest takim kung fu, jiu-jitsu, coś tego typu i stała się rzecz, że poszedł trenować w góry i zamienił się w dziewczynę. Chodzi o to, że jeśli polejesz go ciepłą wodą, to staje się chłopcem. Jeśli polejesz go zimną wodą, staje się dziewczyną. No i zdarzyła się sytuacja, że pojechał gdzieś do jakiegoś domu, gdzie miał się ożenić i się okazało, że jak to się żenić, skoro dziewczyna z dziewczyną się ma żenić? Jak to? No i się ciągnie taka przygoda tego Ramy, że on miał doszlifować swoje tam kung fu, a dzieją się jakieś dziwne rzeczy, tutaj jakieś bitki, ktoś go tu wyzywa na pojedynek. Powiem, że dobrze się przy tym bawię, jest to taka komedia, trochę tam odklejki jest, ale w sumie fajnie się to ogląda, wszystko git. No i tak się mniej więcej takie coś prezentuje. Powiem, że dobrze się przy tym bawię, fajnie się to ogląda. Kolejnym anime jest Netflixowe O ruchach ziemi. Tutaj jest japoński tytuł. Wyszło tego na razie tyle i jestem bardzo zdziwiony, ponieważ jest to polskie anime i jakby jestem o tyle zdziwiony, że To jest trochę dosadnie pokazane. Mam wrażenie, że dawno nie widziałem takiego klimatu anime. Jest to taki trochę ciężki klimat, gdzie ludzie wierzą... O, jest takie jakby, może nie średniowiecze, ale taki stary świat, typu gdzie kiedyś byli ci filozofowie i tak dalej, coś tego typu. I tutaj jest takie coś, że wszyscy wierzą, że Ziemia jest płaska. Jeśli się temu sprzeciwisz, znaczy, że sprzeciwiasz się Kościołowi. Zostajesz spalony i tak dalej. Właśnie główny bohater to jest osoba, która badała ten temat, zagłębiała się w to i, że tak powiem, posądzili ją o heretyzm, czyli w tamtych czasach to było coś, nie wiem, trzeba cię, plugastwo z ciebie wyplemić, trzeba ci paznokcie wyrwać i coś tego typu. Bardzo fajnie się to ogląda, jest to naprawdę mądre, fajne anime. I później się pojawiają inni bohaterowie, też fajnie się to ogląda, jak ci ludzie odkrywają to, próbują udowodnić, że Ziemia jest okrągła, że coś im nie pasuje tam. Na przykład jakim cudem, skoro ktoś się przewraca, to mimo że góry stoją w miejscu, to tak naprawdę dla tej osoby wirują. No powiem, że jestem zachwycony tym anime. Fajne to było. Polecam no ogólnie. Tutaj jest anime Amagami-san Chi Enmusubi. Bardzo się zaskoczyłem tym, bo myślałem, że to będzie takie gówno, takie typowa, jakiś bezsensowny romans, ale okazuje się, że to początek tylko taki był. Początek był naprawdę irytujący, gdzie główny bohater mówił, no nie, no walić was babki, w sumie mam się z wami ożenić, ale jebie mnie wasza świątynia, wy mnie też nie obchodzicie, ja się idę uczyć, dajcie mi spokój. A potem zaczęło się tak, że faktycznie zaczęło mu na tych dziewczynach zależeć, zaczęli się do siebie zbliżać i klei się z tego naprawdę solidny romans. Naprawdę, bo polecali mi tutaj widzowie niebieskie pudełko, ale uważam, że to również jest naprawdę coś bardzo mocnego. Niebieskie pudełko jeszcze jest na Netflixie, to anime nie. Sword Art Online, coś tam Gun Gale Online. Pewnie ktoś, kto oglądał Sword Art Online'a, wie, że była tam poboczna seria, czy tam seria w SAO Gun Gale Online, gdzie faktycznie była taka dziewczynka w stroju króliczkach, co wyszła z skrzynki, zajebała ludzi. No i tutaj jest właśnie Gun Gale Online z jej perspektywy, w formie jakiegoś turnieju. I jest to dla mnie coś ala jakbym oglądał Battle Royale z Fortnite'a. A jak coś patrzę tam, bo tam kiedyś miałem kamerkę i się nie mogę przyzwyczaić, że ją dzisiaj tutaj dałem. No całkiem nieźle się to oglądało, ale czy to jest coś dobrego? Nie wiem. Raczej Raczej takie zwyczajne coś po prostu, jakieś game Gun Gale Online i tyle. Wychodzi też seria Ao no Exorcista, ale przejadłem się tym trochę, nie zobaczyłem ani poprzedniej, nie chciało mi się tego oglądać, ale wiecie, że coś takiego leci, bo w sumie są też oddani fani tej serii. Tym się też bardzo zaskoczyłem. Patrzę obrazek, kurde, no jakieś gówno. Otwieram to początek. Bardzo irytująca babka, no kurde, dupa, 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 dupa. O kurde, coś ciekawego. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. O kurde, tego się nie spodziewałem. Arcydzieło. Mniej więcej widzę to w taki sposób. Dlatego, że po prostu, no, jest tutaj duża różnica wieku. Księżniczka umiera i jakaś biedna dziewczynka zastępuje ją po prostu, bo znajdzie ktoś, kto pasuje wyglądem i jest podmieniony za księżniczkę. No i tutaj się ciągnie po prostu jakiś i wątek romantyczny i wyjazd do innego kraju. Naprawdę jestem pozytywnie tym zaskoczony i nie spodziewałem się, że gdzieś w piątym odcinku tak się to rozkręci, że naprawdę wciągnę się w to, bo początek był dość irytujący, przez to, że bohaterka jest dość mała, dość nieletnia i ogólnie ma takie coś, takie tiki jak dzieciak po prostu, bo na tego chce koniec i krzyczy i w ogóle. Mniej więcej tak to wyglądało, ale faktycznie jej mentalność jest zajebista, kiedy się na coś zaprze i czegoś chce. Bohaterowie męscy też, kurde, no fajnie się to oglądało, zaskoczyło mnie, a ja bardzo sobie coś takiego cenię. <clears throat> Tak samo mamy tutaj horror Uzumaki. Też się nie spodziewałem po tym czegoś tak dobrego. Może to dlatego, że dawno nie oglądałem horroru. Mimo dużo, uważam, że dużo ludziom się nie spodoba coś takiego, ponieważ kreska jest bardzo specyficzna. Niektóre animacje wyglądają naprawdę tragicznie, ale uważam, że sama fabuła jest zajebista. Zaczyna się od tego, jak w jakimś miasteczku jest po prostu jakaś tragedia się dzieje, gdzie ludzie zaczynają się kręcić w kółko, gdzie wiry się zaczynają robić, gdzie tornada się zaczynają pojawiać. Dochodzi to do tego stopnia, że ludzie są zafiksowani na punkcie wirów. Jakiś ojciec głównej bohaterki zamyka się w wannie, kręci się i zostaje zakręcony i tak umiera. Jego żona ma obsesję na punkcie spirali, wydobuje sobie, jak macie w uchu ślimaka, wydobuje sobie ślimaka w uchu, obcina sobie końce paznokci, znaczy opuszek palców, bo wiry, wyrywa kroplówkę z żył, bo wiry i takie jakieś dziwne rzeczy się tam dzieją. I do drugiego odcinka takie naprawdę horrorowe rzeczy były spoko, że naprawdę fajnie się to oglądało, było czuć ten taki dreszczyk, nie było wiadomo, co się stanie. No a potem trochę się zaczynała dziać odklejka, gdzie faktycznie było pomieszanie z poplątaniem i ciężko było jakoś to ten...
Też dziwię się reakcjom bohaterów, jakieś trochę obojętne to były ich reakcje na to, jak ludzie umierali. Nikt nie próbował uciec z tego miasta, po czym się okazuje, że tak dalej i w ogóle. No ale całkiem, całkiem fajne, całkiem, mimo że ta końcówka była taka trochę pojechana i w ogóle, tak pierwszy, drugi odcinek naprawdę fajnie mi się przyjemnie to oglądało. Kolejnym anime jest Maou 2099. Pewnie widzieliście oklepaną fabułę, gdzie władca demonów się odradza w jakimś tam świecie, gdzie kontynuuje jakąś przygodę swoją, gdzie chce odzyskać panowanie nad światem. Tutaj jest coś podobnego, tylko że odrodził się tak jakby w świecie cyberpunka. Mogę to porównać do czegoś takiego. I wcale nie był silny, tylko był słaby i musiał z powrotem odzyskać wiernych, swoją moc. I ogólnie ma to głębszą fabułę o tym, dlaczego demony właśnie zniknęły z takiego cyberpunkowego świata, czemu się ukrywają i jak to wszystko działa. Naprawdę fajnie mi się to oglądało. Też powiedziałbym, że dobre anime. Główny bohater całkiem jest ogarnięty, trochę komedia tu się wkrada, jakieś walki, akcja, całkiem fajna jakaś tajemnica. I mamy ostatnie anime Netflixowe, czyli Niebieskie Pudełko, Ao no Hako. Główny bohater gra w Badmintona i jest zakochany w koszykarce, która odnosi sukcesy sobie. No i jakoś tak się złożyło, że oni razem zamieszkują, ponieważ jej rodzice wyjeżdżają i nie mieli ją gdzie zostawić. Ona nie chciała przerywać swojej kariery koszykarskiej. Poświęciła się i mieszka razem z chłopakiem, który się w niej podkochuje i gdzieś tam nigdy nie padły te słowa, ale czuć to, wisi to w powietrzu, że bohaterom na sobie zależy, że dopingują się nawzajem, widać tą taką presję sportową, widać, że faktycznie zależy im na tych swoich meczach. Bardzo miło się to ogląda, ja uwielbiam taką sportową rywalizację, nie tylko w takich anime typowo sport, ale bardzo podobało mi się Uma Musume, czy o idolkach, jak koncerty grały. Uwielbiam taki klimat. Także polecam, polecam, naprawdę fajne anime się trafiły, mimo że mówili, że ten sezon jest taki średni. Faktycznie są to średniaczki, ale też warte uwagi. Myślę, że nie stanowi to problemu, jak na przykład ktoś lubi akurat tego typu anime. Na pewno zima będzie mocniejsza. Też zrobiłem odcinek o tym. No i co? Czekamy, aż się serie skończą, aż ja zrobię takie podsumowanie tego wszystkiego, bo zawsze chciałem być tak jak Giguk i przy okazji mieć więcej subskrybentów, żeby z tego godnie żyć, a nie, że <laughs> poświęcam swój czas i jest dupa. Na przykład powiem wam tajemnicy, żeby zrobić taką faktycznie pełnoprawną, bardzo szczegółową, przemyślaną recenzję jednego anime, krótkiego, Zajmuje mi analizowanie tego, robienie tego około 3 dni. Naprawdę poświęcam na to masę czasu i zyskaję to 100 wyświetleń. Bardzo ciężko coś takiego mi jest przeżyć, dlatego wolę zrobić prostsze filmy o takiej tematyce. Dlatego <clears throat> jeśli się Wam podoba coś takiego, napisz jakiś fajny komentarz. Jak się nie podoba, napisz mi, co mogę zmienić, żeby wyglądało to lepiej. Ja dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia, wszystkiego dobrego i miłego oglądanka, bo jest co oglądać. Trzymajcie się.
Życie skomplikowane, ej, tak jak ty po moli. Życie skomplikowane, ej, ogniem palę oli. Myślisz, że poznałeś mnie? Nie, słuchaj, ty psycholi. Myślisz, że rozerw się, ej, ciągle głowa boli.